No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i najwyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajoną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam w weekend, mamy sobotę. Jak sobota, to konkurs od forbet o pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Oczywiście zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Bayernem a Lipskiem. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także powodzenia, polecam ten konkurs. No i oczywiście musicie podać login do forbet. Zapraszam i zapraszam również na niedzielę i znowu konkurs. No witam w sobotę, a jak sobota, to oczywiście progresja i taśma weekendu. No ostatnio niestety i w progresji, i w taśmie jeden typ nam nie wszedł, ale gramy progresję. Pierwszy typ Real Madryt, że wygrywa po prostu czysto na wyjeździe z Athletic Bilbao i za stówkę mamy do wygrania sto osiemdziesiąt dziewięć dwadzieścia. Moim zdaniem początek sezonu i Real Madryt to po prostu bierze. I teraz przechodzimy do taśmy weekendu, czyli taśmę na sobotę. Pierwsze spotkanie Stal Mielec, Śląsk Wrocław. Ja tu typuję over półtora gola. Śląsk w poprzednim sezonie tracił bardzo dużo bramek i myślę, że i w tym spotkaniu trochę goli padnie. Kolejne spotkanie mamy tutaj Francję. P S G sobie poradzi moim zdaniem z Lorient. Początek sezonu, pierwsza kolejka i po prostu czysto P S G. Kolejne spotkanie Bayern Lipsk, Superpuchar Niemiec i moim zdaniem Bayern wygrywa lub pierwszą połowę, lub całe spotkanie i się z-, trochę zemści na Lipsku, z którym w ostatnim sezonie przegrał i prawie przegrał przez to Mistrzostwo Niemiec. Kolejne spotkanie Portugalia i tutaj mamy Sporting Feirense gra z Casą Pią. Ja to typuję po prostu over półtora gola. W poprzednim sezonie Casa Pia często robiła over i moim zdaniem i w tym zacznie overowo. I ostatnie spotkanie P S G Utrecht i to mamy Holandię. Ja tu typuję po prostu P S V, sobie poradzi. U siebie gra i Holandia to wiadomo, raczej u siebie pewniaki powinny wejść. Tyle na dziś. Życzę Wam powodzenia, zielonych kuponów i widzimy się jutro również z progresją i z taśmą weekendu. Elo, bierzcie udział w konkursie.